Witam na kanale Wiatrakowni. Dzisiaj film na temat poprawiania i montażu chińskiej turbiny 2 kW FT-2000. Na dzień dzisiejszy jest to najbardziej popularna w Polsce turbina 2 kW, na co ma wpływ zarówno jej niska cena, jak i możliwości produkcji energii. Turbina Falcon o mocy 2 kW i podobnej produkcji kosztuje dwa razy tyle. Z kolei turbinę 2 kW Ista Breeze I-2000 można co prawda kupić prawie dwukrotnie taniej, ale jej produkcja jest również dwa razy mniejsza. Wynika to z różnicy powierzchni aktywnej turbiny, która wynosi 8 m2 w przypadku turbin Falcon i FT-2000 oraz tylko 4 m2 w przypadku turbiny Ista I-2000. Moc nominalna małej turbiny wiatrowej jest nadużywanym parametrem, lepiej posługiwać się powierzchnią aktywną turbiny, czyli powierzchnią zakreślaną przez śmigła turbiny. Im większa powierzchnia, tym więcej wiatru, z którego turbina czerpie energię. Warto o tym pamiętać. Niestety w parze z niską ceną turbiny FT-2000 idzie niezbyt wysoka jej jakość, a szczególnie jakość śmigieł. W zależności od dostawy możemy dostać turbinę ze śmigłami o różnej jakości wykonania. W skrajnych przypadkach dostaniemy śmigła z wżerami i fatalnym laminatem, sporadycznie mogą nie pasować otwory mocujące śmigieł. Osoby, które zakupiły turbinę rok temu, prawdopodobnie otrzymały w zestawie wadliwą flanszę do mocowania śmigieł, którą polecam natychmiast wyrzucić. Prawidłowe wyważenie wirnika ze śmigłami jest praktycznie niemożliwe. Turbiny z nowszych dostaw mają flanszę mocowania nowego typu i wyważenie i prawidłowe osadzenie wirnika nie sprawia już problemu. Żeby zapewnić bezproblemową pracę turbiny przez kilka następnych lat, warto zajrzeć do generatora turbiny i wymienić łożyska. Wymiana łożyska na wirniku wymaga zdjęcia zabezpieczenia, zdjęcia pokrywy ściągaczem odpowiedniej wielkości, a następnie wyprasowania wału z wirnika. Wymiana mniejszego łożyska 6304 wymaga z kolei użycia młotka bezwładnościowego do łożysk wewnętrznych. Kolejnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, jest szczotkotrzymacz, który może nie być dopasowany i szczotki mogą lekko dotykać teflonu ze ślizgami. W miarę zużycia szczotki mogą całkowicie oprzeć się na teflonie i przekazywanie prądu będzie zaburzone czy wręcz niemożliwe. Poprawa polega na centralnym ułożeniu szczotek na ślizgach poprzez naklejenie blaszki aluminiowej o grubości 1 albo 1,25 mm oraz lekkim poszerzeniu otworów mocujących. Do klejenia wykorzystujemy klej epoksydowy o wytrzymałości 250 stopni, co zabezpieczy nas przed odklejeniem blaszki przy ewentualnym przegrzaniu generatora.
Przy ponownym montażu warto pamiętać o uszczelnieniu wszystkich powierzchni montażowych silikonem odpornym na wibracje. Możemy użyć do tego celu samochodowych silikonów wysokotemperaturowych. Nie należy używać silikonów octowych, które mogą przyspieszyć korozję powierzchni aluminiowych. Stojan turbiny i jakość uzwojenia wygląda w miarę przyzwoicie i raczej nie będzie sprawiała problemu. Jak widać, uzyskanie dobrej jakości turbiny wymaga trochę wysiłku. Można oczywiście zainstalować fabryczną turbinę i cierpliwie czekać na pierwsze objawy wskazujące na jej zużycie. Wymiana łożysk, chociaż wygląda skomplikowanie, nie jest kosztowna i może w tym pomóc lokalny zakład elektromechaniczny. Mniej skomplikowana, chociaż bardziej kosztowna będzie wymiana śmigieł turbiny. Jak długo wytrzymają fabryczne śmigła, jeszcze tego nie wiemy. W wiatrakowni mamy dwie turbiny, z których jedna ma fabryczne śmigła, a druga zmodyfikowane. Co kilka miesięcy będziemy porównywać ich stan. W większości przypadków wystarczy śmigła przeszlifować, uzupełnić ubytki, polakierować ponownie i nakleić krawędzie natarcia śmigieł taśmą do nadproży samochodowych o grubości 0,4 mm. Jest z tym trochę zabawy, warto wykonać najpierw parę testów naklejania i najlepiej wykonać to w temperaturze pokojowej. Pamiętać należy o zapewnieniu identycznej wagi śmigieł, każda warstwa farby czy lakieru dodaje swoją wagę. Na koniec pamiętamy o dokładnym wyważeniu wirnika. Poprawianie turbiny FT-2000 nie jest warunkiem koniecznym dla jej prawidłowego funkcjonowania. Jest duża szansa, że zakupiona turbina będzie dobrze pracować przez następnych kilka lat. Turbiny z aktualnych dostaw mają zdecydowanie lepszą jakość wykonania, co więcej, fabryczne śmigła nie wymagają już wyciszenia, tak jak śmigła z ubiegłorocznych dostaw. Warto jednak wiedzieć, co możemy zrobić, żeby nasza turbina była bardziej niezawodna i z czym możemy się liczyć w razie wystąpienia problemów. To tyle na temat poprawiania turbiny FT-2000. W następnym odcinku porady na temat jej montażu. Jeszcze tylko informacja o pierwszych w tym roku warsztatach małych instalacji wiatrowych, które odbędą się 25 stycznia. Zapraszamy osoby zaczynające swoje doświadczenia z instalacjami wiatrowymi, myślących o własnej instalacji oraz pragnące przyspieszyć proces zdobywania wiedzy na temat małych turbin wiatrowych. Świetna okazja, żeby zobaczyć turbiny wiatrowe w akcji i poznać różne rozwiązania, zanim wydamy pieniądze na własną instalację. Szkolenie jest jednodniowe i trwa 6 godzin. Po zakończeniu szkolenia uczestnik będzie w stanie dobrać turbinę wiatrową, komponenty instalacji oraz zamontować własną instalację wiatrową. Osoby zainteresowane prosimy o maila. Linki do recenzji oraz raportów produkcji turbin wiatrowych znajdziecie na końcu filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Wiatrakowni.